Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w teście nowej maskary z Rimmel Wake Me Up. Jest to oczywiście maskara w kolorze czarnym, jest jej jedenaście mililitrów. Ja ją kupiłam w cenie promocyjnej za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, normalnie kosztuje siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. I producent nam tu obiecuje, że nasze rzęsy będą podkreślone oraz pogrubione bez grudek. Dzięki formule z witaminami oraz ekstraktem z ogórka ma nasze rzęsy wzmocnić i odżywić. I dodatkowo dzięki um, precyzyjnej szczoteczce ma, rzęsy mają być uniesione oraz um, wydłużone od samej nasady po końce. Um, I chyba nic innego nie pozostało jak przejść do testu. I tak prezentuje się pierwsza warstwa. Muszę powiedzieć, że efekt jest bardzo fajny. Rzeczywiście widać, rzęsy są naprawdę mega wydłużone w porównaniu do drugiego oka, na którym wygląda, jakbym nie miała w ogóle rzęs. Nałóżmy warstwę drugą. I tak prezentują się dwie warstwy. Myślę, że wygląda naprawdę fajnie. Rzęsy rzeczywiście są bardzo pogrubione oraz wydłużone, więc ja z efektu jestem bardzo zadowolona. I zrobię teraz drugie oko i zaraz do Was wracam. Kochani, jestem po prostu zachwycona efektem. Jest piękny, jest, są, rzęsy są wydłużone, pogrubione, jest taki efekt sztucznych rzęs. Jestem zachwycona. Muszę powiedzieć, że ta maskara chyba pobiła moją złotą z Eveline. No po prostu jestem oczarowana. Dajcie koniecznie znać, czy próbowałyście już tej maskary, czy może po tym teście macie zamiar ją spróbować. I widzimy się już niedługo. Pa, pa!